Pozdrawiam serdecznie, runda numer dziesięć, tak mi się wydaje chyba. Dojechaliśmy już do, <clears throat> przepraszam, dziesiątej rundzie, rundy. Na początek taka delikatna uwaga, żartobliwa dla kolegi. Jak wiadomo, naśladownictwo jest najwyższym wyrazem pochlebstwa, także piąteczka za przegląd prasy wieczornej. Przechodzimy do informacji. E, parę zdań dzisiaj na temat e, e, oglądanego przeze mnie w ringu Janusz Pindera. Dzisiaj czułem się, jakbym był Januszem Pinderą. Czasami chciałbym być Januszem Pinderą, czasami nie chciałbym być Januszem Pinderą, natomiast dzisiaj się czułem, jakbym nim był, dlatego że nasze opinie są identyczne. Nie znaczy to, że myślę, że Janusz Pindera oglądał mój komentarz, bo nie sądzę, że musi oglądać albo potrzebuje oglądać, natomiast opinie na temat Arłamowa mamy bardzo podobne. Natomiast mniej opinii słyszę ogólnych na temat całej gali. Dla mnie okej gala, a, ani nie dobra, ani nie słaba, po prostu okej na te czasy chyba e, niewiele więcej można zrobić, chociaż pewnie można było zrobić nieco więcej, jeśli chodzi o główne walki wieczoru, bo powiedzmy sobie szczerze, jeśli chodzi na przykład o Kamila Łaszczyka, to Jegorow, e, jego poprzedni rywal był lepszym zawodnikiem niż, e, niż Piotrek Gudel, chociaż Jegorow e, nie, niekoniecznie z tej samej kategorii wagowej. Ciekawostka, domyślam się, że E, właściwie nie domyślam się, tylko będę chciał przekazać w ciągu następnych paru dni promotorom e, Kamila Łaszczyka jedną czy dwie propozycje ze Stanów Zjednoczonych, bo koledzy, którzy robią tę galę, e, zapytali mi się, czy, czy wspomniany prze, przeze mnie, wspominany teraz Kamil Łaszczyk chciałby przyjechać do Stanów. Wiem, że chciałby, nie wiem, czy ten plan da się zrealizować już teraz, czy koledzy będą chcieli zrobić przynajmniej jedną walkę jeszcze w Polsce Kamila, a później rzucić go na głębsze, może nie głębokie, bo do tych głębokich wód jeszcze brakuje. To oczywiście zostawiam im, natomiast to, o co chodziło, czyli wzbudzenie zainteresowania po tej stronie oceanu, bo to było na pewno też ważne, zostało osiągnięte. Jeśli chodzi o oglądalność, czytałem Twittera pana Marka Szkolnikowskiego, chyba pisał sto, około stu czterdziestu tysięcy ludzi oglądało galę z Arłamowa. Nie orientuję się, czy to jest dużo, czy to jest mało w porównaniu do innych gal tego typu w telewizji polskiej, że wszystkie te, wszystkie te gale, organizacja jest w tej chwili, rządzi się zupełnie innymi prawami. Pewne rzeczy można zrobić, pewne rzeczy nie można zrobić. To już pozostawiam ocenie włodarzy telewizji polskiej. To tyle, jeśli chodzi o, o Arłamów, bo mój komentarz na ten temat był wcześniej. Staram się tempo błyskawiczne, dwadzieścia dwa klocki w zęby, dlatego żeby zdążyć w tej przewidzianym czasie. Mówimy o Stanach, piętnastego sierpnia powrót D A Z N i Eddie Hearna, albo piętnasty, albo tydzień później. Takie otrzymałem informacje w głównej walce wieczoru Regis Prograis, którego zawsze lubię, bo on praktycznie słabych walk nie daje. On daje Dobre walki zawsze. Zwykle daje bardzo dobre walki. Fajne zestawienie, były mistrz świata kontra gościu, który ma zaledwie dziewięć walk. No ale ten gościu nazywa się Shakhram Gijasow i jest naprawdę ekstra talentem. Rzadko mi się zdarza, że mogę powiedzieć, że gościu, który był mistrzem świata, jak Regis Prograis, walczący z pięściarzem, który nie ma dziesięciu walk, to jest dobre zestawienie. Natomiast to jest dobre zestawienie. Podoba mi się Wadim Korniłow, ekipa Andrzeja Rabińskiego, czyli World of Boxing, którzy mówią, nie ma problemu, chcecie, nasz gość ma dziewięć walk, a kontra były mistrz świata, nie tak dawny, proszę bardzo, bierzemy, walczymy, nie ma, nie ma problemu. Ta gala nie jest jeszcze podpisana, ta walka, natomiast podpisana jest walka Cecily Brækhus, First Lady of Boxing, pierwsza pani boksu kontra Jessica McCaskill Brækhus. Przypominam, a, a Cecilia Brækhus trenowana przez, przez jednego w dalszym ciągu moim zdaniem najlepszych trenerów ofensywnych w boksie, Abela Sancheza w Big Bear. Ona praktycznie nigdy nie wróciła do Norwegii, tylko została. Ona tam jest chyba trzeci czy czwarty miesiąc w Big Bear, tak wyskoczy na tą Jessica McCaskill, chyba że Jessica jest zaprawiona tym, co się działo na ulicach Chicago tutaj, no to wtedy będzie, będzie równa walka, e, dobry pojedynek. Wiem, że parę pań e, chciałoby tutaj zawalczyć na tych galach. Oby jak najszybciej. Miałbym bliżej. Po prostu tylko i wyłącznie moja wygoda. Na zakończenie przypominam o gościu, który się pojawił po raz kolejny, o którym nie chciałbym, niekoniecznie chciałbym mówić, a mianowicie Manuel Charr, Syryjczyk, który po raz kolejny podpisuje kontrakt z tym samym promotorem. Znaczy promotor niby jest inny, ten sam, ale kto inny rządzi teraz organizacją promocyjną w Niemczech. W Niemczech takie rzeczy to jest na porządku dziennym. Od razu rzuca wyzwanie pięściarzom typu Joshua, no pewnie, a dlaczego nie? Joshua, Wilder, oczywiście Tyson Fury, chce ich mieć na rozkładzie, żeby było śmieszniej, może ich mieć, może nie na rozkładzie, ale może być w tej samej sali co oni, a w najgorszym przypadku w ringu, w najgorszym dla niego, przypominam cały czas, pomimo że nie walczył trzy lata, dla W B A to ciągle killer, czyli mistrz świata regularnej organizacji W B A, nazywanej organizacją rankingową, a tak naprawdę będącej organizacją humorystyczną. Pozdrawiam serdecznie, runda numer dziesięć do końca. Pozdrawiam serdecznie, jutro następna.